Cześć, dzień dobry. Witam w kolejnej lekcji. Najpierw załóż maskę tlenową sobie, a później martw się o resztę, bo inaczej nie pomożesz nikomu łącznie ze sobą. Lekcja 8 z książki Jesteś Cudem Reginy Brett. Nauczono nas, że myślenie o sobie, dbanie o siebie w pierwszej kolejności jest oznaką egoizmu, egocentryzmu, jest czymś niedobrym. I dlatego tak trudno jest przełożyć, zmienić, zacząć dbać o siebie po to właśnie, żeby móc dawać innym. Nie pierwsze dawać innym. Bo jeżeli nie masz się czym dzielić, masz puste dłonie i ktoś przyjdzie do ciebie po coś, to jak mu to dasz? Przecież ty tego nie masz. I drugie, można dzielić się tylko nad stanem, tym, co masz więcej, ponad to, co potrzebujesz. Bo jeżeli dajesz to, co ty potrzebujesz, to za chwilę przestaje wystarczać tobie. Oj, to bardzo, bardzo obrazuje sytuację, w której się znalazłam. Bo tak bardzo siebie rozdawałam, bo tak wydawało mi się, że ja muszę być dla wszystkich i nie chcę być odbierana jako ta zła i niedobra i odmawiać. Tylko zawsze, zawsze rezygnować z siebie, ze swoich potrzeb. Moje to na samym końcu. I nigdy już nie starczało czasu, przestrzeni, zasobów, żeby coś zostało dla mnie. A teraz, <laughs> kiedy nic nie mam, nie jestem w stanie się już niczym dzielić. Bo tak się rozdałam. W cudzysłowie oczywiście rozdałam. Czas, energię, przestrzeń, zasoby, cokolwiek tam można wstawić. Nie zadbałam o siebie tak, jak należy. Mając czasem pretensje do innych ludzi, że to wykorzystywali. Ale to ja pozwalałam na to, bo nie chciałam być odbierana jako ta zła.
Teraz sobie tak to porównuję do baterii w telefonie, żeby się jakoś tak trochę, nie wiem, zdiagnozować, sprawdzić, ile ja mam procent. Bo jeżeli ktoś przyjdzie do mnie i będzie chciał skorzystać z tego mojego telefonu, a ja mam tam tylko 10%, to czy ja dam ten telefon? I mówię, tak, dzwoń, pisz, nie wiem, rozmawiaj, oglądaj tam, co tam chcesz na tym telefonie. I za chwilę ktoś ci oddaje rozładowany ten telefon, a ty potrzebujesz pilnie gdzieś zadzwonić i ty nie masz nawet jak go naładować. A po drugie jeszcze jest hierarchia, jeszcze jest jakaś taka ważność, jeszcze są ludzie, którym ja chcę ten mój telefon oddać, nawet jak będę miała 10%, bo to już będzie moja decyzja. W jakim celu, sprawdzę, w jakim celu oni chcą go użyć. I wtedy to zweryfikuję, czy ja naprawdę chcę, czy ja mogę, czy ja sobie mogę na to pozwolić. Autorka tutaj w książce podała taki przykład, więc tak na szybciutko go przytoczę, że bardzo chciała gdzieś iść, znaczy po długiej przerwie wybierała się na jogę, po czym jej przyjaciółka, koleżanka zadzwoniła i czy ona nie popilnuje jej dziecka. Ona, no tak, kurczę, przyjaciółka popilnuje, przyjaciółka potrzebuje pomocy, no to kurczę, dobra, no to zostanę jej z tym dzieckiem. Po czym się okazało, że ta przyjaciółka chciała iść na jogę. <laughs> Więc ona zrezygnowała ze swojej po to, żeby tamta mogła iść, prawda? Więc potem się właśnie okazuje, że kurczę, my rezygnujemy z czegoś bardzo ważnego dla siebie. To może czasem dotyczyć właśnie nawet naszego zdrowia. A my to tak łatwo oddajemy. Dlaczego tak robimy? Bo tak jesteśmy nauczeni, tak jesteśmy przyzwyczajeni, jeszcze zwłaszcza my, kobiety. Gdzieś w jakichś tam w badaniach, statystykach jest, że jeżeli tam mężczyzna się tam gorzej czuje, związane to jest chyba tam, nie wiem, z zawałem serca, z atakiem serca, coś tam było, To po prostu źle się czuje i on generalnie ma większe szanse na przeżycie, bo on od razu dzwoni. Dzwoni po pomoc, dzwoni, że coś źle czuje, jedzie, coś robi. Natomiast my to się jeszcze upewnimy z 5 razy, czy to na pewno to, czy ja na pewno się źle czuję, a poza tym jeszcze, kurczę, jakbym się czasem źle czuła i miała gdzieś tam zajechać, albo nie daj Boże zostać, to ja jeszcze pójdę, sprawdzę coś, sprzątnę, ja jeszcze sprawdzę lodówkę, ja może jeszcze dzieciakom coś ugotuję, ja jeszcze, nie wiem, pozmywam, ja zrobię jeszcze szereg innych rzeczy. Nie zadbam pierwsze o siebie. Pierwsze muszę zadbać o wszystkich innych, no bo jakże, jaką ja bym wtedy była żoną, matką, koleżanką, przyjaciółką, nie wiem, pracownikiem i tak dalej. I dopiero w momencie, kiedy jest już totalne wykolejenie, <laughs> my zaczynamy zbierać, zbierać, ładować siebie. I teraz, kiedy nie mam innej możliwości, to ja muszę ładować, ładować siebie po to, żeby znowu móc komuś siebie w cudzysłowie dać. Trudna jest taka zmiana, kiedy od lat jesteśmy tak właśnie programowani przez rodzinę, ale i też społeczeństwo, kulturę, mentalność, obyczajowość, religię, no bo nie żyjemy w oderwaniu od tego wszystkiego. Nie krążymy sobie tam gdzieś we wszechświecie, tylko jesteśmy po prostu tutaj w tej przestrzeni. Trudne jest tylko to, że właśnie musi dojść do jakichś takich naprawdę czasem drastycznych sytuacji, momentów. Nie mówię nawet teraz tylko i wyłącznie o sobie, ale widzę, bo też spotykam się z różnymi kobietami, dziewczynami i to, co mówicie, no to jest odzwierciedleniem tego właśnie, że my tak na samym końcu stawiamy siebie, na samym końcu stawiamy siebie. A to jest naprawdę wbrew naturze, to jest wbrew woli wszystkiego. I przez to, że teraz widzę, przez to, że wcześniej nie potrafiłam postawić granic, wcześniej nie potrafiłam wziąć coś dla siebie. Dać, ale i wziąć, dać, ale i wziąć, dać, ale i wziąć, żeby była ta wymiana. Tylko jak jest nierówność, dajesz, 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 bierzesz, dajesz, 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 bierzesz, to zawsze będziesz w braku. Jak nie ma równej wymiany, to będziesz w braku. I czegokolwiek by to nie dotyczyło.
Jak tak trudno jest też mnie przyznać się do tego, że czegoś potrzebuję, że chcę. Nawet jedzenia. Pamiętam na szpitalnym korytarzu to była też taka konfrontacja ze samą sobą, gdzie siedziałam już całe do południa, już było po południu, czekałam po prostu na salę, żeby móc iść na oddział, prawda, że tam ktoś udostępnił już łóżko, zwolnił. To się przeciągało, przeciągało. Byłam już też mega, mega zmęczona i głodna. Jeździły panie z wózkiem, rozdawały obiad. Oczywiście obiad tam przysługiwał, czy ja już byłam przyjęta na oddział, ale czekałam jeszcze na to łóżko, więc generalnie w pierwszym dniu zawsze przysługuje tylko zupa. Ale miałam już jakieś takie obiekcje, tak, że ja nie poproszę, ja nie będę chciała, ale niby dlaczego nie? Jak panie przyjeżdżały, to po prostu zapytały, czy ja zjem tą zupę, nie? I wiem, jak trudno było mi powiedzieć, że tak, ja poproszę, że chętnie zjem tą zupę. Teraz myślę sobie, że jakie to jest głupie, jak człowiek sobie sam odmawia. Odmawia prawa tak naprawdę do życia. I tak sobie odmawiałam tego prawa do życia. A kto ma mi to prawo dać? <laughs> W końcu już tu jestem. <laughs> W końcu tu jestem, więc to życie, to prawo ktoś mi już dał. Ktoś mnie tu powołał. Więc sami sięgajmy. Sami o siebie dbajmy. I nie ma to nic wspólnego z egoizmem. Uwierzcie. I żyjmy. Po prostu żyjmy. Na razie ode mnie to wszystko. I do następnego razu.